Jesteśmy przy Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Bo mieszkałem tutaj 13 lat pod Warszawą. To z własnej roboty. Numer jeden burger, jaki dotąd jadłem, to był ten z... Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj testujemy burgera Burneiki. Jesteśmy w Warszawie i jesteśmy tutaj w środku właśnie tego burgera przepotężnego. Dzisiaj testujemy hardkorowego burgera i burgera jeszcze nie ma lipy. Nie ma lipy. Widzowie, mamy już naszego hardkorowego burgera i burgera nie ma lipy. Dostałem tutaj rękawiczki od pana, który nam te burgery zrobił. Oczywiście, żeby się nie pobrudzić, to założymy sobie nasze rękawiczki, które są czarne. I co? Powiem wam, ten potwór jest przepotężny. Widzicie tą wołowinkę, widzicie tego smaka? Mam smaka po prostu na hardkorowego burgera dzisiaj. I co? Przetestujemy to, zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem wam szczerze, jestem ciekaw tego burgera. To jest ten hardkorowy burger. Zobaczcie, ile on ma warstw. Trochę można się poczuć jak w jakimś amerykańskim fast foodzie, gdzie wiecie, nakładają wam kilka kawałków wołowiny, a wy musicie to zjeść. I co? Przejdziemy sobie na początek do burgera nie ma lipy. Jest tutaj cebulka, jest tutaj sałatka, jest tutaj pomidorek, oczywiście wołowinka i chyba jakiś sos własnej roboty. Ten sos w ogóle, samolot leci, więc sorry jak coś za dźwięk. Ten sos w ogóle jest taki ala hamburgerowy z tego co widzę. W ogóle bułka jest bardzo miękka, ale nie taka makowa, to jest naprawdę jakościowa bułka. W ogóle tutaj dostaliśmy jeszcze jakąś, nie wiem co to jest, jakaś ten ciekawa sprawa, ale przejdziemy teraz do pierwszego kęsa naszego burgera nie ma lipy. Także zaczynamy.
Pierwszy gryz. Nie ma.
Ciekawy burger. Na pewno inny niż na tej awionetce. Ma bardzo taki domowy smak. Taki swojski. Jakbyście dosłownie dostali burgera od swojej mamy w niedzielę, bo nie ma nic ciekawego do ugotowania, to znaczy burger jest ciekawy, ale wiecie, nie ma nic takiego czegoś wytrawnego do ugotowania, więc robimy burgery w niedzielę i to mi daje taki vibe, takiego właśnie burgera od mamy. Powiem wam szczerze, te burgery od Burneiki fajnie jest spróbować, bo jednak pomimo wszystko pokażę wam jeszcze tył tego burgera. On się tutaj trochę rozpada, ale on jest bardzo fajny, taki okazały, dobrze zrobiony, dobrze przypieczone mięsko. Ogólnie mięso jest jakieś, mam wrażenie, trochę wyższej jakości niż w takich zwyczajnych burgerowniach. Naprawdę jest to dobre. Co ja mogę powiedzieć? Naprawdę burger spełnił moje oczekiwania. Ja go... Oj, troszkę mi się rozpadł. Ja go oceniam na takie...
No.
Solidne 8,25 na 10.
Naprawdę dobre, bo daje mi to taki właśnie domowy vibe. Brakuje mi tutaj trochę takiego jednego przebijającego się smaku, bo fajny jest ten sos, fajne jest to mięso, to sałata i cała kompozycja mi gra, ale brakuje mi tutaj czegoś ciekawego, tak jak mieliśmy z tym burgerem koreańskim, gdzie ta marchewka się tak przebijała, czy też z tym serowym, co jadłem na awionetce. Tak jak widzicie, burger się trochę mi się rozpadł, ale zjem go całego, nic nie zmarnuję oczywiście. W ogóle <laughs> trochę jestem chyba kojarzony z tym kontentem burgerowym, bo ciągle te burgery, burgery, burgery. No nie wiem, jakoś tak to wychodzi, widzowie. Ogólnie jak widzicie, forma cały czas się buduje, więc to też nie jest tak, że co chwilę burgery i te niezdrowe rzeczy, tak jak na przykład, nie wiem, też testowałem ten zestaw Bambi ostatnio. Po prostu co jakiś czas sobie testujemy to jedzenie.
Testujemy to jedzenie pod content bardziej, ale też dla was, żebyście mogli
Sobie pójść tutaj na przykład do Burneiki i wiecie, że to jest sprawdzone przeze mnie. No, trochę mi się rozpadło. Nie powiem, ale tak jak mówię, naprawdę dobry burger, którym można się spokojnie najeść. I słuchajcie, ten burger, z tego co widzę, to jest dosłownie to samo, tylko tu macie 3 plastry wołowiny, czyli 450 gramów wołowiny. Więc ja tego burgera nie będę ruszał, bo nie chcę, żeby mi się rozwalił, tylko trzeba jeść bardzo na spokojnie, bo widzicie, ten mi się rozwalił, a ten jest po prostu ogromny. Widzowie, ale zrobimy jeszcze ranking burgerów. Słuchajcie, numer 1 burger, jaki dotąd jadłem, to był ten z awionetki, ten serowy. Drugi, moim zdaniem, ten koreański. Ten koreański bardzo mi smakował, był to ciekawy smak, ta marchewka się tam wybijała i całościowo to było coś przepysznego i to jest też ta bułka tam robiła robotę. Trzeci burger, myślę, że ten Burneiki, bo taki domowy vibe mi daje i jest to po prostu ciekawe połączenie, w sensie, znaczy to nie jest jakieś ciekawe połączenie, nie ma tu niczego złożonego, ale jest to burger taki, jak myślicie o burgerze, to to jest definicja burgera. Więc daję na trzecie miejsce i na czwartym barbecue, bo ja jakoś bardzo sosu barbecue po prostu nie lubię, więc daję na czwarte miejsce burger, który testowałem, ten z awionetki barbecue. 1, 2, 3, 4. No i słuchajcie widzowie, jeżeli ten odcinek się dobrze przyjmie, to będzie jeszcze jeden odcinek z tego miejsca, z Burneika Burgers, gdzie na całym odcinku zjadam tego bydlaka. Dosłownie to przepotężne, można powiedzieć, burgerisko. I co, nie będę go ruszał. On jest naprawdę przepotężny. Nie chcę po prostu, żeby mi się rozpadł, tak? Sos dosłownie jest taki sam, sałatka taka sama. Mięso, po prostu macie tutaj więcej mięsa, cebulka. I co ja wam mogę powiedzieć? Ogólnie spoko burgery. Można sobie raz na jakiś czas zjeść oczywiście, bo wiecie, to też może tak wyglądać, że co chwilę jem jakieś, no takie nie bardziej niezdrowe rzeczy. Ale tak jak mówię, co jakiś czas to testuję. Na pewno taki burger jest lepszy niż burger z Maka, czy tam hamburger z Maka.
I tutaj brakuje mi w sumie w tym burgerze sera. Tutaj nie ma sera. Albo jest, tylko po prostu jest go malutko. Ja go w ogóle nie czuję. Jest tutaj trochę sera, ale jest go strasznie malutko. Tak jak dosłownie jakby się dać taki malutki plasterek. Ale jest na trzecim miejscu, wyżej niż ten barbecue, bo to jest bardzo dobre mięso i lepszy sos właśnie, który mi bardziej pasuje. Nawet to sałata sama z sosem jest bardzo dobra. Więc widzowie, słuchajcie. To był taki krótszy odcinek, gdzie testuję też tego burgera. Byłem też dzisiaj właśnie na tej giełdzie papierów wartościowych, mam nadzieję, że widzieliście ten odcinek. Albo zobaczcie go w przyszłości. Działamy cały czas, widzowie. Dzięki jeszcze raz za 400 widzów. Lecimy dalej po te suby. Dobijamy do tysiaka oczywiście. Na miękkie gry. I co? Za jakiś czas, jak jeszcze zrobię formę, to będziemy startować z kontentem siłownianym. Bo wiadomo, herba, na miękkie gry, to się wzięło z siłowni, nie? Góra, góra, góra. Ktoś mi kiedyś powiedział. Góra, góra, tak? Robimy formę na lata, a nie na lato. Tym razem już na serio, widzowie. A, jeszcze muszę wam o czymś przypomnieć. Dziękuję za duże zainteresowanie moją książką. Jeżeli chcesz kupić jeszcze moją książkę, bo zostało ich, no cóż, niewiele, no to masz link w opisie, możesz sobie zakupić książkę. Taka mini, mini trochę reklama, ale wiecie, czasami taką reklamę trzeba wpleść. I co ja mogę powiedzieć jeszcze o tym burgerze? To był burger Burneiki. Burnejka w ogóle tutaj mieszka, to jest też jego siłownia. I co? Bardzo fajne miejsce, w ogóle te pikle też są spoko, ja nigdy w ogóle pikli nie lubiłem w McDonaldzie i opowiem tak jeszcze taką jedną krótką historię. Kiedyś jak byłem mały, miałem chyba 8-9 lat, to ja tak jeździłem z mamą do McDonalda po Big Maci i no wiecie, tak co jakiś czas. No i zamówiliśmy Big Maca i powiedziałem, że nie chcę Big Maca po prostu z piklem. A oni mi dali tego pikla, tego Big Maca. I potem moja mama po prostu się trochę wkurzyła i wiecie, tam trochę im nagadała, no i dostaliśmy taką dużą torbę z maka, wiecie, kilka Big Maców, jakichś hamburgerów, frytki, nuggetsy i w ogóle wszystko, bo po prostu, no to było takie niestosowne, nie? W sensie powinni po prostu dać bez pikla i tyle. To taka historia naprawdę się wydarzyła, jest ciekawe, ale ten burger na pewno jest lepszy niż burger z maka. Dobry burger Burneika 8,25 na 10 i w naszej takiej rankingowej skali do teraz co testowałem, to trzeci jest. I co? Ostatni gryz.
No i co? To w sumie na tyle w tym odcinku, widzowie.
Ten burgerek go nie tykam, żeby mi się nie rozpadł. Tego sobie dojem. Co widzowie, dziękuję za oglądanie. Trochę bym sobie pobrudził rękę, ale daj tutaj mi rękawiczki, więc sobie ich nie pobrudziłem. Bardzo fajnie, za to też plus.
Dla tej, można powiedzieć, burgerowni. I co? Trzymajcie się widzowie, wszystkiego dobrego, smacznych burgerów, smacznej burgerusi.
Widzowie, byliśmy szybko na burgerze Burneiki i nie byliśmy na siłowni. Jeżeli chcecie, żebym poszedł na tą siłownię Burneiki, to napiszcie w komentarzu. Tak, herba pójdź. I słuchajcie, pojedziemy teraz tramwajem na Warszawę. Postaram się dla was jeszcze coś nagrać, coś ciekawego, może coś nieszablonowego, przyjemniaczki. I co? Lecimy w drogę na tramwaj. Let's go!
Widzowie, jesteśmy przy Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Jak wiecie, ja jestem apolityczny, ale jak byłem mały, to byłem przy Pałacu Prezydenta. Za mną macie Sejm. Zrobiłem zdjęcie Senatu, może gdzieś tutaj się wyświetli. I co? Jak wiecie, jestem apolityczny, ale mam określone poglądy polityczne, które wyrażam czasami na swoim kanale. I co? Widzowie, nie wiem, czy wy jesteście aktywistami, czy nie. Jak wiecie, ja kiedyś byłem w młodzieżówce, która była podpięta pod PO, ale poszedłem z niej, no bo po prostu mi się tam nie podobało do końca i postanowiłem, że będę apolityczny. No i w sumie tyle, widzowie, także lecimy dalej. Teraz przejedziemy się do Parku Saskiego i może jakieś moje przemyślenia związane z Warszawą i wspomnienia wam opowiem. Także to jest Sejm, to jestem ja, a zaraz lecimy na autobus. Widzowie, jesteśmy w Parku Saskim. Ogólnie wam powiem, mieszkałem właśnie te 13 lat pod Warszawą. Byłem tutaj wielokrotnie w Warszawie, byłem wielokrotnie w Parku Saskim. Jak możecie pamiętać, 2 lata temu, kiedy ja nagrywałem dla was odcinek z Warszawy, też byłem w Parku Saskim. Wtedy akurat było 78. rocznica Powstania Warszawskiego wtedy była i to było 2 lata temu, wtedy dla was nagrywałem ten filmik z Warszawy. I słuchajcie widzowie, ja w tej Warszawie zwiedziłem Muzeum Żydów Polskich, zwiedziłem, jak byłem mały, Muzeum Powstania Warszawskiego, zwiedziłem wiele muzeów, Muzeum Kopernika, jak byłem mały, to poznawałem właśnie też w ten sposób świat i się edukowałem. Jak miałem 2 czy 3 lata, to mama mi mówiła, że chodziłem tutaj na takie zajęcia w Pałacu Kultury i Nauki, gdzie uczyłem się jakichś różnych zabaw, takich umiejętności powiedzmy miękkich i uczyłem się właśnie poprzez zabawę. I powiem wam szczerze, że też wydaje mi się, że w dosyć dużym stopniu wpłynęło to na moją ciekawość świata. Sorry za tego psa, ale chyba coś tam jest jakaś agresja potężna. I to też wpłynęło na dużo, dużo na moją ciekawość świata. I wiecie, ja pomimo wszystko jestem dosyć mocno związany z Warszawą i z Mazowszem, bo mieszkałem tutaj 13 lat pod Warszawą i byłem tutaj mnóstwo razy. I to jest właśnie ten Park Saski. Dosyć blisko rynku jesteśmy. Zaczyna kropić, ale słuchajcie, powiem wam tyle. Ten odcinek z Warszawy, mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że też z niego coś wyciągnęliście wartościowego. Warto odwiedzić stolicę, warto zobaczyć Sejm, warto zobaczyć, co po prostu dzieje się w takim dużym, największym w sumie mieście w Polsce. No i ja mam dużo wspomnień z Warszawy, może jeszcze kiedyś wam wiele z nich opowiem. Mogę jeszcze tylko powiedzieć, że w Warszawie, jak byłem mały, to jeździłem do takiej jednej mojej małej przyjaciółki i
Grałem w Simsy, bo miałem taką starszą od siebie koleżankę i też tam budowałem. Jakieś tam tworzyłem te postaci, budowałem te domy, wiecie, jakoś tak <laughs> dekorowałem. Wiecie, jak się gra w Simsy, nie? Taką ciekawostkę wam powiem. No i co do Warszawy, no to co ja mogę jeszcze powiedzieć? No, byłem tutaj kiedyś z przyjaciółmi w parku trampolin Go Jump. To było w 2021. No i w sumie to tyle, o tyle wam powiem dzisiaj o Warszawie. To był taki bardziej vlog z Warszawy, mam nadzieję, że wam się podobał. To był Park Saski. I co widzowie, no mam nadzieję, że takie odcinki bardziej vlogowe też wam się podobają. I po prostu co jakiś czas też będą się pojawiać na kanale. To jest fontanna z Parku Saskiego, jestem patriotą. I co przyjemniaczki. Wszystkiego dobrego, siemano, to był vlog z Warszawy i nie ma miękkiej gry. Pozdro z Warszawy!